W drugim sezonie Hania przeżywa pewnego rodzaju katarzis, tak mi się wydaje, bo najpierw e, chce popełnić samobójstwo, więc gdzieś to wszystko ma jakieś, jakieś ujście w tym, że po prostu chce sobie odebrać życie. Potem ląduje w więzieniu e, razem z mamą i tutaj, e, tak jak mówię, wydaje mi się, że to jest pewne, jakaś taka jej droga krzyżowa trochę. Wydaje mi się, że Hania sobie zdaje z tego sprawę, że dokonała takiego czynu, którego nie da się cofnąć i jest to niewybaczalne po prostu, co zrobiła. E, dlatego ja, próbując ją obronić, założyłam sobie, że ona przechodzi na jakąś taką złą stronę mocy. Będzie tylko gorzej, mam wrażenie, <laughs> jeżeli chodzi o relację Hani z mamą. Głównie u Hanki gdzieś jest ogromny strach, więc każdego się boi i próbuje się tu jakoś odnaleźć, przeżyć. Pati raczej tej Hanki nie lubi, z racji co zrobiła matce. I dlatego ja też ją źle odbieram, ponieważ ona mnie cały czas gdzieś atakuje, chociaż wiem od matki, że chce dla mnie dobrze i ja też to wyczuwam, że ona gdzieś o mnie walczy. Dopiero na przełomie chyba czwartego odcinka Hania jakoś tak zacznie się buntować i żeby przetrwać, zacznie się z tą kosą, może nie dogadywać, ale po prostu będzie szukała jakiegoś takiego, jakiejś możliwości przetrwania. Będzie się łapać po prostu najsilniejszych, co wydaje mi się rozsądne, ale też przykre dla, dalej dla mamy.